Ja mam wyciszony mikrofon.
Siema widzowie! Dzisiaj nagrywam odcinek z Oskarem i Wiśnią. Wiśnia, Oskar, przywitajcie się!
I siema.
Ja się nazywam Bratanek. Ja się nazywam Bratanek.
I powiedz, Szymon, kogo mają...
Okej, od dzisiaj Wiśnie macie...
Szymon!
Czekaj! Daj mi powiedzieć! Od dzisiaj Wiśnie macie nazywać bratanek.
To the rescue! My lifesaver.
Po pierwsze, napiszcie w komentarzach, jaki jest twój ulubiony zadymiarz, a po drugie dawaj subika. Dobra, chłopaki
A i komu jeszcze mają...
Tomek z łapką w górę.
Ej! Szymon! Szymon!
chłopaki, gramy napad.
Szymon, komu jeszcze mają dać subika? Szymon, komu jeszcze mają dać subika?
Dajcie subika Toriemu.
I też komu? Też komu? Komu?
Damianowi i Hydrze.
I też Oskarowi. I też Oskarowi.
Dobra.
Pamiętajcie, ja się nazywam Oskar Duda i ty i
Boring.
Dobra, niech będzie twój
wchodźcie na ten kanał.
Can't believe I have to do this.
knockout. Kupa z piłki.
Free refills on fun punch.
Ej, wszyscy gramy swoimi najlepszymi postaciami.
No rest for the wicked.
A, no to ja gram Edgarem.
Dobra.
A ja gram
Ja gram Edgarem.
No to ja gram
Ej, Szymon,
Boring.
Squeakiem.
powiedz, kogo mają subować jeszcze.
Oskara. Oskar się nazywa Oskar Duda.
I Toriego.
Dobra.
I jeszcze Toriego macie subować. Tori. T-O-R-I-I.
Dobra, dawaj Wiśnia gotowy, bo nie ma czasu do stracenia.
No, trzeba nagrywać.
Let's go, let's go. Ej, a jaki jest dzisiejszy hashtag tego odcinka?
Pączek.
Dobra, w komentarzach napiszcie.
Jaki jest twój ulubiony zadymiarz?
Nie, hashtag ja.
Let's party!
Hashtag święta dawaj.
Somebody call for Surge?
Okej, niech będą hashtag święta. O kurczę, szelka.
Są święta.
A kiedy będą święta, to nagrywa, to dawajcie hashtag Mikołaj, kiedy będzie Mikołaj.
Ej, będziemy nagrywać odcinki na święta?
Okej. Ej, a Wiśnia, zasubskrybujesz mnie?
Ja raz...
Tak. A jak ty się nazywasz?
Ja się nazywam Fan Fortnite. Spacja Fan, spacja Fortnite.
Ja?
Fan spacja Fortnite.
Fan Fortnite.
Pan Fortnite?
No.
Kurde. A wiesz, jak ja się nazwę?
Jak?
Ej, ja już nie mogę grać, chłopaki. To do... No, znaczy to do potem, okej?
Ja teraz tylko mogę grać, bo później będę na koncercie.
No dobra, no to potem z Wiśnią, okej? Wiśnia?
Dobra.
O kurczę.
To Wiśnia, to ja potem z tobą nagrywam film.
A, trudno!
Wiśnia, z tobą potem nagrywamy film, okej? Okej, Wiśnia?
Wiśnia, wygraj to.
Dobra.
Opa, Wiśnia, do której? Do 18:30, okej? Do 18:00.
Ej, ej.
O 18:00 do siebie dzwonimy, Wiśnia, okej?
Ale wiesz, że ja wtedy jeszcze będę mógł grać?
Dobra.
Dobra. Wiśnia, dawaj.
Ja, o 18:30, okej?
Wiśnia, ej, Oskar, w ogóle wiesz, że ja wtedy jeszcze będę grać? O 18.
O 18:30?
Tak, ja mogę grać do 20.
A to do 18:30 do was zadzwonię. Nie rozłączajcie się z tego połączenia, do was się dołączę potem i gramy, okej?
Dobra. Dobra, dawaj, Wiśnia!
Ale będziemy nagrywać. Nagrywamy na mój, okej? Kanał, okej?
Okej, kurczę, przegraliśmy.
Kurde. Dobra. Dlatego
18:30.
nokauta. Nokaut jest
Oki.
To do 18.
najgorszy.
To 18:30.
Mhm, jasne.
Dobra, dobra, już. Ej, a wiesz, że ja wam dobiłem ten drugi poziom Mega Świni?
Co? Aha, okej, to dzięki. A ty ile w ogóle masz wygranych?
Jestem ciekaw, jestem ciekaw. Ja teraz mam 3 dopiero.
3.
Gramy mega?
Sorry, ja już nie mam biletów.
Ready for another?
Naprawdę.
No, zużyłem.
Dobra.
Mam jeszcze 2 bilety, ale nie chce mi się dzisiaj jeszcze grać.
Ready for another?
Dobra.
No rest for the wicked.
Wiesz, nawet nie wiesz, na kogo zbieram.
Ej, w sumie? Co?
Nawet nie wiesz, na kogo zbieram.
No na kogo? Dawaj, gadaj, gadaj.
Na pana P.
Na pana B?
No rest for the wicked.
No. Już mam Dynamike'a.
Ja będę chciał zbierać na tego, no. Na kiełka.
Ja teraz jeszcze nie mogę zbierać na kiełka.
O kurde, słuchaj. Wynocha.
Gdzie Charlie? Tu widzę.
Tutaj, no widzisz, potonek.
O,
A! Mamy buldożery, atakują nam! Nasze miasto!
Szybko uciekaj!
Cicho, cicho.
Kurczę.
No, dlatego nigdy nie lubię Surge'a. Po pierwsze jest denerwujący, a po drugie nie umiem nim grać.
Czekaj, zobaczę na kogo...
Naprawdę, dlatego...
Czekaj, zobaczę tylko na kogo jeszcze mogę zbierać. Jean, Max, Byron.
No.
Ja zbieram na pana P. Jestem gotowy.
Nigdy nie zbieraj na Gina, bo Gin jest głupcem. A co to są kandydaci dnia?
Kandydaci dnia?
No.
Zaraz zobaczysz. Czekaj, zobaczę tylko jaki dzisiaj jest na Hagu. Dobra, dawaj.
A ty dalej nagrywasz ten film?
No dalej.
No to świetnie, widzowie, oglądajcie do końca, bo na pewno będzie źle.
<laughs> Może?
Na pewno będzie źle. Mówię ci, będzie źle.
Kurde, Dynamike'a mają. Jest.
A do tego mają jeszcze... A, już mają. No. A masz, a masz, a masz. O co ty tu rozwalasz niepotrzebne? Głupi Dynamike. Tylko nie rzucaj beczki, bo tak nie wolno będzie. Przeżyj to. Ja nie mogę tego nie przeżyć.
Kurczę. Spoko, mam ulta. Teraz lecę na tego Dynamike'a.
No never. I put my to you. Run, run, please run.
No rest for the wicked.
No, chodź, beczko.
Bum.
Chodź, bazie.
Teraz tylko jego zachoć. No chodź, bardzo. Idę.
Runda wygrana, teraz tylko to musimy wygrać. Widzowie, oglądajcie do końca, bo będzie bardzo źle i nudno.
Pamiętaj, że to nie jest na pucharki.
No i co? Przynajmniej mi nie wykasuje pucharków na Gale'u. Musiała zginąć. Temat głupia.
Dawaj.
Nie mówiłam. Ja mam walczyć 4 na 1? 3 na 1 do Banda Łysego, no to się nie rymuje. Nie mój problem. Dobra, chodź sobie. No.
Czemu nie używasz ulta?
Bo by nie dosięgnęło. Nie, no przegram, no nie. Raz, dwa, trzy, przegrałem. Kurde, zimno mi jest.
Daj. Ja teraz daję. Jest plus 22. Zmieniam postać. Na.
Na kruka prawie wymaksowanego.
Nie. Dalej gramy. Nie, nie mam go wymaksowanego.
Powiedziałem prawie.
No. Weź Daryla. Daruchela.
Daryla? A ja chcę Gale'a.
Okej.
Ale ja nie chcę tego, ja chcę to.
Okej, niech ci będzie.
Dobra. Oglądajcie do końca, bo to będzie nudne i
A wiesz, że już mamy 11 minut?
słaby odcinek. Co?
Wiesz, że już mamy 11 minut?
Dopiero 11?
No.
No to nie wyłączaj tego, to jest mało.
Dobra, to będzie dwugodzinny odcinek.
Rest for the
Godzinę?
No.
To kurde Dynamike. No świetnie.
Ja tutaj się chowam.
No rest for the wicked.
Kitrasz się.
No.
Kurde, tutaj jest tylko Byron i już. Muszę go pokonać.
Ja wszystkich zabijam.
Nie proszę, a ja co? No dobra, przyznaję, zostało mi mało HP. Kurde, ale gość ma maksa z tylko jednego towarzystwa.
Ej, wiesz, że tu są... Ej, patrz, dwa cuby. Dwa cuby.
Dobra, dobra.
Dobra,
Nice piece of work.
tak się to robi.
O, 15 ranga na Kruksu.
Najwięcej obrazów.
15 ranga na Kruksonie.
O, super.
Teraz wybieramy ośmiobitowca. Zobaczyć szybko tylko ile ma pucharków.
Klasycznego.
Dobra, tyle, bo wcześniej stracił. Lecimy.
A wiesz, że jest tylko jedna postać, która kiedy wygrywa, to ma inną animację?
No jaka? Mów.
No ośmiobitowiec, wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo na jego ekranie zamiast tego loadingu pojawia się Wiktor. A masz, a masz, a masz, a masz. O nie, rzuć, rzuć! Rzuć mnie zabił!
Happy, happy, happy. Pam, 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 pam.
No rzuć!
Happy, happy, happy. Da, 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 da.
Zaraz przybędę!
Happy.
W pokoju i zmartwychwstanę. No to zmartwych nie wstałem.
Sorry, ja nie. Ej, mam równe 10 900 pucharków.
Go! Don't be a whiner.
Aha.
Dobra, dawaj.
A wiesz, ile ja mam?
Ile?
1559.
No to może tak dobijasz 1569.
Słuchaj, ja kiedy będziemy tak dalej wygrywać dziesiątkami pucharków, to wtedy wiesz, ile dostaniemy?
Ile?
No wtedy dobiję wreszcie 100, 106. To wiesz ile. O nie, no, to kurde głupi. Dawaj, wyskakuj ze swojej armaty, kurde.
Nie, ja nie chcę. Ja się boję.
Boi dusza, Boni do boi dusza, bo się boi.
Nie! We are the champions, my friend.
Na, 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 na. O nie. Kurde, ośmiobitowiec.
Ła!
Nie gin mi tutaj, Boni.
Chyba zginę!
No to mi tutaj nie gin. Ile ty masz życia? Kurde.
Dwa.
Ja ci. No i już po tobie.
Stely. Minus dwa pucharki, o nie. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Oh yeah.
Tu, tu,
Up that loot. Gotta get that loot.
Dobra, kurde, zmieniam na Squeaka.
Let's do this.
I kurde, na zwykłego.
A ja czekaj. Najmniej pucharków ma Poco, ale ja zaraz. Ja sobie.
Nie no weź, zmień Surge'a.
Sayonara. Hard as a rock.
O, masz B, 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 B. Ej, a wiesz chyba, kto to jest Mr. Bat?
No ten, Bat Bibi.
Nie.
No to kto?
I'm a cool cat.
Kijek jej.
No powiedziałem, że Bat Bibi.
Bat, aha, ja usłyszałam brat. A to powiedziałem Badyl. A zobaczcie, widzowie, jaką mam ikon, jaką mam kurde, tutaj. Zobaczcie. Bum. A ile już nagrałeś odcinków z Brawl Stars?
To będzie mój trzeci.
Trzeci?
No.
To trzeba więcej.
Wiem właśnie.
Bubble trouble!
Szybkie ładowanko sobie HP.
Kurde, śmierdzisz. Ty przed chwilą śmierdziałaś.
Ale ty nie możesz śmierdzieć. Przepraszam bardzo.
No bo...
Watch it, nerd!
A!
O, Edgarka zabiłem chyba.
Jej. Dawaj.
Tak, spajki, łajki wynocha.
To.
Dobrze, dobrze.
Kulce. Niedobrze.
No, no.
Niedobrze. Niedobrze.
Dobra, let's go.
Niedobrze.
A właśnie, że dobrze. O kurde, no jakie lagi. Miałem przez chwilę.
Ej, dawaj ją. Nita.
Nie, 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 przestań, przestań, dobrze, dobrze. Dobrze.
Chew on this!
Przeżyj to. Zaraz zmartwychwstanę.
Ja też. Dobra, on sobie niech ładuje tego ulta.
Let's go. No i co teraz? Hehe.
Wywalaj ode mnie, Rosa.
Dawaj!
No nie przeżyjemy.
No, kurczę.
No nic, przynajmniej mamy 7.
Ej, ja też mam. Odgapiać!
Za. Dobra, ulepszę sobie Gale'a.
I smell a rat.
Kurde, szósta moc.
A ty masz już tą B. Dobra, jestem gotowy. Albo nie, muszę sobie zmienić gadżet. Ej, wiesz, że to będzie 19 minuta?
O, to super. Ej, słuchaj, ja kiedy gram tym no tikiem, tymczasem tik.
Ja na Edgarki używam gadżeta. Edgarki, o nie, znów ten wkurzający tik. Tymczasem ja. Ej, czemu mam Bluetootha? Ja nie chcę być połączony z Bluetoothem.
Okej, pokonam go. Ha, ha, ale z ciebie bambik, słuch. Chodź tu, Cordelius.
Ej, ja nie chcę mieć włączonego Bluetootha.
Bum, bum, bum. Cordelius, chodź. Kurde, Cordelius nie chce do mnie przyjść.
No rest for the wicked.
Kurde, ja mam takie lagi, bo jestem połączony z Bluetoothem. Nie. Nie wiem, czemu mam włączonego. Daj mi chwilkę. Ej, bo ja cię słabo słyszę. I oto tym zakończeniem kończymy. Pa, pa, widzowie!